Usuwanie zacięcia papieru w drukarce serii H P Color Laser sto pięćdziesiąt M F P sto siedemdziesiąt. Kiedy na panelu sterowania drukarki pojawi się komunikat o zacięciu papieru, usuń je. Otwórz pokrywę dostępu do wkładów laserowych, a następnie zamknij ją, aby spróbować skasować komunikat o błędzie. Jeśli błąd będzie występował nadal, sprawdź miejsca w drukarce, w których zacina się papier. Usuń zacięcia ze ścieżki papieru. Otwórz zespół skanera lub zdejmij pokrywę górną, wyjmij cały papier, a następnie zamknij zespół skanera lub pokrywę górną. Wysuń i wyjmij podajnik papieru. Wyjmij cały papier z podajnika papieru, przejrzyj stos, a następnie wyjmij wszystkie pogięte, pomarszczone i podarte arkusze lub arkusze innego rozmiaru lub typu. Włóż stos z powrotem do podajnika, a następnie dopasuj ewentualne prowadnice tak, aby dotykały krawędzi stosu. Poświeć latarką w obszarze podajnika i usuń cały papier. Ponownie załóż podajnik. Naciśnij przycisk zasilania i przytrzymaj go, aby wyłączyć drukarkę. Z tyłu drukarki odłącz kabel zasilający. Otwórz tylne drzwiczki dostępowe. Ściśnij zatrzask, aby zwolnić rolkę przenoszącą, a następnie opuść ją. Poczekaj na ostygnięcie utrwalacza przed sięgnięciem do wnętrza drukarki. Wyjmij papier z tyłu obszaru dostępu. Podnieś rolkę przenoszącą i pchnij ją do przodu, aż zatrzaśnie się na swoim miejscu, a następnie zamknij tylną pokrywę dostępu. Ponownie podłącz kabel zasilający do drukarki. Drukarka włączy się automatycznie. Jeśli tak się nie stanie, włącz ją. Ponownie wydrukuj dokument. Jeżeli nadal wyświetlany jest komunikat o błędzie zacięcia papieru, przejdź do kolejnego kroku. Aby usunąć fałszywy błąd zacięcia papieru, zresetuj drukarkę. Kiedy drukarka będzie włączona, z tyłu odłącz kabel zasilający. Odczekaj co najmniej sześćdziesiąt sekund, a następnie ponownie podłącz kabel zasilający. Drukarka włączy się automatycznie. Zaczekaj, aż drukarka zatrzyma się i nie będzie wydawać żadnych dźwięków. Ponownie wydrukuj dokument. Jeśli nadal występują problemy, oddaj drukarkę do naprawy. Skontaktuj się z firmą H P w sprawie opcji naprawy i gwarancji.